Dzień dobry, witam Was serdecznie, ja nazywam się Szymon, a my znajdujemy się w naszym BrandSpace, pięknym miejscu, które znajduje się w Warszawie, obok biura PlayStation. Jest to taka przestrzeń, w której możecie sobie przyjść i pograć sobie we wspaniałe gry na PlayStation oczywiście, ale dzisiaj spotykamy się z powodów specjalnych, czyli premiera Astro Bot na P S pięć i związany z tym konkurs, ale ja w nim nie będę brał udziału, a będą w nim brać udział ci oto ludzie. Mamy do wypełnienia główne zadanie, którym jest Astro Bot Bingo. Bingo jak to bingo, wiadomo, wygrywa je ta osoba, która pierwsza ułoży linię pionowo, poziomo lub po skosie, a do wygrania jest to oto niesamowite trofeum. Spróbujmy odsłonić, co czeka na naszych uczestników. Pierwsze zadanie odsłonięte, układ mackowy. Uratuj Jorda Bota z żywiołowego archipelagu. Drugie zadanie, układ mackowy. Zbierz dziesięć fragmentów puzli w układzie mackowym.
To jest maćkowy układ.
Kolejne wyzwanie, pierwsze, które trzeba wykonać poza grą. Narysuj Astro najlepiej jak potrafisz. Mgławica goryla, uratuj Jackbota ze szlaku Azteknologów. Poza grą zrób dobry uczynek dla innego uczestnika Astro Bot Bingo. Czy to się wydarzy? W grze zbierz tysiąc monet. To jest akurat łatwe. Układ mackowy, pokonaj poziom ostra jazda. Układ mackowy ponownie, znajdź tajemny portal w mikro niespodziance. Poza grą zadzwoń do bliskiej osoby i powiedz, że Astro Bot to najlepsza gra w całej galaktyce. Mgławica goryla, pokonaj Mighty Chewie. W grze uratuj sto botów i ostatnie wyzwanie, pokonaj poziom pędopancernika w układzie mackowym. Tu to mamy cztery karty, po jednej dla każdego uczestnika. Uwaga, wręczam, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Jezus, dziękuję.
Proszę bardzo również i proszę dla pana.
Niech ci Bóg w dzieciach wynagrodzi.
Jeszcze przy każdym stanowisku oczywiście mamy Astro Bot notes z Astro Bot Penem. Tutaj notes jest taki niesamowity, że możemy zmieniać jego emotikonki. Notabene to jest bardzo dobry moodbook. I tutaj możemy sobie robić ewentualnie notatki, a tym markerem oto będą uczestnicy zaznaczać zadania, które wypełniają. Wystarczy je zakreślić w kółku i to będziemy wiedzieć, że zostało wykonane. Rozpocznijmy grę.
Let the games begin! Boy.
Ty, to jest ta dramaturgia.
No wolne, no nie było szybszych tych żaluzji, no.
A można to przewinąć jakoś?
<laughs> No nie wiem, sprawdź. Może ci się uda.
O, da się. Świat goryla.
Było coś z podniebnym ogrodem?
Co my tu mamy?
Zebrałam monetki z jakiejś skrzynki, ale nie wiem, czy to jest ta skrzynka, o której mowa. Chyba nie, bo nie migała. A co to są za ziutki? Je trzeba pokonywać?
A, bo to tak się stawia.
Oj, chyba tak.
Tak.
Widzicie, który jest cool.
A, monetki dostaję za nie, okej.
A.
Co to jest? Ja ale zaraz będziesz miała śmieszną rzecz.
O, siema.
O nie, podwodny poziom.
Ej, uratowałam z jakiejś gierki postać.
Już.
No, Ratcheta.
Czy to nie jest Ratchet and Clank?
Ratchet, tak to jest.
Okej.
Mogę walnąć coś.
A.
Czy on się udusi pod wodą? Nie, chyba nie są. Nienawidzę podwodnych poziomów.
O, siema. Co to jest? <laughs> Ale fajne to jest.
O, mogę to zabijać.
Ej, ale to, ja się czuję, jak wtedy, gdy, gdy grałam w Spyro po raz pierwszy. Jak miałam, nie wiem, pięć lat. Kolejny.
Hmm, okej.
Chyba uśmierciłam kilka rybek. Jest to w bingo?
Nie wiem, nie, w bingo nie ma tego. Ale ta ośmiornica wygląda jak po Kylie Jenner Challenge.
Słuchajcie, chciałem tylko powiedzieć, zrobiłem zadanie, proszę ciastko, coś miłego miało być.
O, dziękuję.
Ej, dobra, zrobiłem kolejne zadanie. Poza grą. <laughs> Może być? Może być? <laughs>
A mam tysiąc monet.
Ale dobra, dobra.
Dob, miło tak?
Czy ty jesteś w bingo? Nie jesteś. Jest? To jest on? Pierwsze zadanie, moi drodzy. Odhaczone.
A to mi się nie chce.
Myślałam, że będzie szybciej. Nie jest tak łatwo, ale coś jest.
No i proszę, czas na bossa. O ty gorylu. Mighty Chewie. Zrobiłem mu pink eye gorylowi. Wybiłem zęby gorylowi. Załatwione. Zrobione. Goryl pokonany. Cyk, cyk. Boss pokonany. Mgławica goryla zrobiona. Aha.
Okej.
Ten bot naprawdę był z Naruto?
Tak sobie jeżdżę.
Wow, mogę podwójnie zabijać.
Co jest? Ej, ja mogę rysować coś łyżwami.
Sick.
Dobra, czekajcie, serduszko narysuję. E, no, serduszko dla widzów.
Dobra, słuchajcie, skoro jestem mistrzem poza grą, to dzwonię do grubego. Juras! Jestem w PlayStation i gram w... Ej, miałem ci to powiedzieć.
W najlepszą.
W najlepszą.
A was robota?
No kurde, a jak?
<laughs> Wiem, odpalam dzisiaj, ściągnąłem sobie właśnie.
No ja myślę, no ja myślę, no, no więc generalnie dzięki tobie zrobiłem zadanie. <laughs> Na razie. <laughs> To zrobiłem trzecie poza grą. <laughs>
O, witaj, pani Matrioszko.
Dobra. Tysiąc! No i moi drodzy, moi drodzy. Musimy to udokumentować. Tysiąc siedem.
A to jest oszustwo, no. Weź na chwilę, a ja do kibla skoczę. No weź, nikt nie zauważy przecież, no.
Jestem świetny w tą grę. Mam y, z, każdej inny, z każdego innego pola e, achievementy.
Dobra, chyba jednak zdecyduję się na tego bossa. Ale zgaduję, że jak ktoś ogląda i widzi to, to pewnie sobie myśli tak, jak wtedy, gdy oglądaliśmy Hugo. No przecież ja bym to zrobił lepiej. Widzę, to nie jest takie proste, uwierzcie mi.
Czyli mam wszystkie małpy? Mam wszystkie małpy. Czy wygrałem coś? Jeszcze nie. Jezu.
A, dobra, to nie jest takie proste.
O Jezu, mo- można głaskać krówkę.
Co?
Można się położyć na krowie.
Aha. Ło, świetnie.
Uratuj pięćdziesiąt botów. Cześć Mateusz, słuchaj, chciałem ci tylko powiedzieć, że, że Astrobot to najlepsza gra w całej galaktyce. No, to ci chciałem powiedzieć, bo wykonuję takie bingo i właśnie skończyłem i mogę powiedzieć bingo. Dziękuję.
Byłem blisko, no.
Bingo! <laughs> Ni, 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 ni. Pięć odhaczonych, robota zrobiona, może kanał PrzeGryw, ale dzisiaj wygryw. Jeszcze nie trafił.
Dziękuję bardzo. Pozamiatane.
Usłyszeliśmy bingo, więc to oznacza y, tylko jedno. Maćku, wręczam Ci oto ten puchar, proszę bardzo.
Jako najstarszy uczestnik, no jestem osobą, która najlepiej się zna na bingo, nie? Chyba jedyna rzecz, jaką wygrałem w życiu. Oprócz mojego syna oczywiście. <laughs>
Ale oczywiście nie wyjdą wszyscy tutaj z pustymi rękoma, więc y, moje ręce będą puste, a zacznijmy od tej strony. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo.
Jezu, Pat, jak dobrze, bo ja swój właśnie zepsułem.
Jest.
Połamałem ostatnio. Połamałem na Elden Ringu.
A nie macie X L-ki?
<laughs>
I to by było na tyle. Emocji było dużo, jak etapów w Astrobocie i w ogóle Astrobotów do zebrania. Ja wam dziękuję, a z wami się żegnam. Na razie.
Nie, to teraz machamy. Ta, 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 ta.
A teraz machamy, dobrze. A, tu. I na sam koniec pytanie i prośba do was. Dajcie nam znać w komentarzu, czy taki format wam się podoba, to my wtedy powrócimy. Nie wiem, czy w tym składzie, ale na pewno powrócimy.
Ja na pewno powrócę, będę, jestem obrońcą tytułu.
No tak.
Będą obrońcy tytułu versus T D.
Dokładnie.